Dobrze, mam na ciebie tak wyciszonego, że nie wiem, co mówisz do końca.
Ale ja ci do mordy narzygam, nie?
Ale za te kucanie to chłopie zaraz ci jaja uwrę.
No, no.
Uwrę.
Uwierają cię, chłopie. Chuj cię boli, kurwa.
Kalesony. <laughs>
Ja bym sobie do lekarza poszedł. Nie próbuj tam iść.
Cały czas oni chodzą A i B. Znaczy A.
A rampa.
A
A
No bo nie
i
rampa.
mają, kurwa, innych możliwości.
Flashing.
Ramp. A.
In three.
Ale to. Ładnie zagrałem.
Rozjebałem dwóch.
Kałaszek elitarny. A Gabryś pedał wziął A W P zamiast kałaszka.
Czemu nikt mi nie pomoże? Ostatni jest mit. Gibon, co ty robisz?
Czekaj, bo ja pełny ekran w oknie robię.
Ale go zastrzeliłem, bo cię strzelał.
Ła! Widziałem, ktoś mi w łeb zajebał, nie?
Nie wiem, czemu wszyscy umierają, zanim ja mam chłopie. Nie widziałem ani jednej osoby w tym meczu, tylko tych na rampie.
What the fuck, ała!
Biedny Simple. On tylko siedem lat ma. Ale no przynajmniej jak, widać, że z ruskiego domu.
Łe!
Ale widać, że z ruskiego domu. Jak na niego wydarłem ryja, to się uspokoił. Andera zabiłem, a już czyhał na twoje życie on, Gibon.
Jest nam idzie.
Easy. Uh, I'm going to be A F K for thirty seconds.
Ja go postrzeliłem, to go...
Skorpion mówi za
Ale mamy...
Ja.
pieniądze.
Ale mamy wynik, czekajcie, ja screenshotuję.
I'm going to be A F K for thirty seconds.
Jest yy, zamiana stron.
Co ty, kurwa, screenshotujesz?
Tak.
Patrzcie.
Ci kurwa dziwisz? To był taki chaos.
Bo jesteśmy po stronie terrorystów.
Ja ci wyrwę jaja.
Okay, the plan is we have no plan.
Przestań.
trzydzieści H P!
Harmonica man, look at me, look at me in the eyes, look at me in the eyes. I love you, bro. Not
Okej.
Aaaa!
Si!
Święty.
Sheesh!
Mi chodzi o te Ronaldinho.
To to nie jest shish. To jest su.
Ty. Uuu!
Poddaj się.
Nie!
Mogłeś z łapami do góry wyjść. Ale się nakurwiają wszyscy. No pierdolę.
Śmieciu.
E! Mid jest dwóch.
Skorpion! Skorpion mi wskoczył przy...
Pomocy!
Jak sprayowałem. Ja ci Skorpion zrobiłem ze siedemdziesiąt obrażeń. Sniper P.
Łogień! Nie, ale widziałem, jak żeś pruł na kucaków, to kurwa snajpera. Sobie tego kurwa M P pięć.
Odzwyczaj, że jest najlepszy, dałem mu sześć obrażeń. Ej, zobaczcie może Pita, bo może być...
Jungle jeszcze. Jungla.
Short.
Short, jungle and uh, stairs.
No nie! Za dwadzieścia sześć dostał. Jakby Skorpion nie pierdolił jak chopie na pogadance ze starą babą.
Jakim cudem to nie siadło, Michał?
Nie wiem, on dostał, ale to nie zabiło go. Przez, przez ścianę.
Jak stary
Ja dla sportu Siema. Cześć, jakbyśmy kiedyś do sportu
Dziękuję na trade.
Gruby!
jakiś kutas na nazwę.
Co ty robisz? Dawaj tego skauta, masz tu kałacha.
Spierdalaj, kurwiu.
E, e, jeden jest na picie, jest na, jedna, jeden jest na picie.
Wiem, a nam znowu wchodzą. Kurwa, no ile można?
Wszystko by było inaczej, gdy Gibon wziął tego kałacha.
I on, i, i ten. On, Gummiber.
Ja ci rozjebię tymi dwoma beretami łepetynę zaraz.
I zostały
To kupiłbyś mi coś, kurwa.
Protect the bomb, protect the bomb.
se.
Nie.
Dziękuję.
Wow.
Jak ci kupujemy A K, to go zostawiasz na ziemi drogą broń.
Dzięki.
To drogie było.
Jeszcze dwadzieścia sekund minęło?
No.
Tak.
<laughs> Jebany przyszedł kupić, kurwa, chłopie.
But
Paluchy.
mother, they're gonna push you, bro.
Kurde, chcę.
Łapkę?
A W tylko jeden?
No co?
Tak, tylko jeden.
Dead.
Short last.
Jest duże prawdopodobieństwo, że my to możemy wygrać.
Nice.
Nie no, kurwa, Tiro mu obok chaty przejeżdżasz, czy jaki chuj?
No trochę. No może na tym tirze gra. Stary go na pakę wziął, podłączył do tego akumulatora i stary chłopie tam skręca w bok, w
Nie, mój Glock.
Skorpion.
lewo, w prawo. To mu chłopie przerywa, nie? Myszkę.
Masz gloki.
Jest na C T, jest na C T.
Okay, uh, someone kill him and plant the bomb.
Wiem.
Masz go kuchni, może dżungla.
Very important.
I teraz jeszcze C T.
Co się dzieje?
I mogą tego wygrać, będzie remis na pewno.
Nice! Plant the bomb, plant the bomb!
Dobra.
No zamknij ryj! Na czas.
Jego stary, chłopie, jego stary trójkę rzuci.
Skorpion, na czas, na czas.
Trójkę jego stary rzuci. Dawaj, na, na czas i raszuje, no.
Base, base, mother! Are dead.
Jaki kadet.
No.
Dobra.
Dobra, koksami jesteś, wygraliśmy to. Raczej dwóch nie porobi na full H P.
Nie mów tak, bo jeszcze chowie to przejebiemy.
Be very careful.
Wtedy ja cię będę po ryju trzaskał.
Let's go, guys!
Zajebiście.
Nice! Let's go, let's
Ale
Nice, guys.
go, let's go.